Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że do wygrania łącznie prawie dwa tysiące dwieście złotych wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia jeden złotych, a czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie kałaczka Asimowa za prawie dwieście złotych, rękawiczki Crimson Web za tysiaczka i Bayoneta Night również za tysiaczka. Także naprawdę trzy piękne skinki, przede wszystkim dwa bardzo drogie skinki. Cztery skinki zostały już rozlosowane, także gratulacje dla wszystkich wygranych. No a wam zostały jeszcze dwa najdroższe, no i plus jeszcze kałaszek Asimov. W przeciągu dwóch tygodni maksymalnie będą kolejne konkursy, może szybciej, no jakoś wiecie, mniej więcej dwa tygodnie, tydzień, dwa tygodnie, zobaczymy. No ale póki co macie i tak dwa tysiące dwieście złotych do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby mieć szansę, żeby po prostu wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dwadzieścia procent więcej do wpłaty oraz cztery złote bonusu powitalnego, jeśli gracie pierwszy raz. Metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przyszło do was dosłownie w minutkę, a tak naprawdę w dziesięć sekund nawet, jak ktoś oglądał poprzednie odcinki, to wie, bo wypłacałem sobie czy to ekwipunek, czy rękawiczki, no dosłownie wiele rzeczy wypłacałem, więc polecam sobie nadrobić. Tak czy tak. Poza tym kliknijcie sobie tutaj zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie dwadzieścia procent więcej do wpłaty, ani nie będziecie mieli szans na dwa tysiące dwieście złotych z moim kodem, także zachęcam, żeby o tym pamiętać. Poza tym na stronie mamy nagrody za level, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporą. Yy, tutaj macie sobie wszystkie nagrody, no możecie sobie przeskrolować oczywiście. No naprawdę sporo kasy to jest do zgarnięcia, sporo kaski. Poza tym na stronie mamy darmowe skrzyneczki co dwadzieścia cztery godziny, każdą z nich możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie tutaj Mastera, pyk i zobaczymy, co nam wyleci. trzydzieści złotych, ok, zawsze coś, zawsze za darmo. Poza tym mamy na stronie evencik, który jakby, jakby to oglądacie, zostały niecałe dwa dni, więc polecam się śpieszyć. W evenciku tutaj macie do ustrzelenia skinka, także pyk, ustrzelimy sobie. No i siedemdziesiąt pięć złotych, także zawsze spoko, zawsze spoko, tak? Poza tym mamy ranking za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest Butterfly Tiger, tu więc naprawdę gruby skinek, prawie jedenaście koła. Poza nim jest wiele innych ślicznych kosek, rękawiczek czy skinków. No i pamiętajcie, że za ostatnie miejsce jeszcze macie tutaj kałaczka za tysiąc sześćset złotych, więc też warto sobie je usnajpić. No i jeszcze mamy marketplace, w którym możecie sobie kupować czy to skrzynki, czy skinki, czy nawet balans na stronie, więc też naprawdę, naprawdę spoko. Dobra. No i co? No i co? No i co? No i co? Co chciałbym powiedzieć jeszcze? No właśnie, co dzisiaj robimy? Jak widzicie, w ostatnim czasie dużo nowych skrzynek. Robiliśmy taki odcinek ostatnio, że otwieraliśmy wszystkie nowe skrzynki. Tutaj nawet przy tych eventowych był wtedy napis nowe. No ale teraz pojawiło się sporo tutaj nowych skrzyneczek kolejnych, takich jak te skrzyneczki, czy nawet takich jak ta skrzyneczka, którą przetestujemy sobie w kolejnych odcinkach tak bardziej, bo ona na trybie Joker kosztuje dwanaście koła. No i wszystkie te nowe skrzyneczki, jest ich dwadzieścia, więc ja sobie tu przyszykowałem bitwę, gdzie mam dwadzieścia skrzynek na zwykłym trybie, no i te same skrzynki na trybie Joker, poza skrzynką pięćdziesiąt procent, e, czekajcie, jak ona się nazywała? E, czekajcie, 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 gdzie ona będzie? Tutaj pięćdziesiąt procent race, no jej się nie da dać na tryb Joker, także dlatego jest trzydzieści dziewięć skrzynek, no ale tak to lecimy. Dzisiaj długi odcineczek, bo jednak robimy taką bitwę, że no myślę, że trochę to zajmie.
czterdzieści skrzynek aż. No ale dobra, lecimy. trzydzieści dziewięć, sorry, nie czterdzieści, trzydzieści dziewięć, bo na jednej nie da się dać na tryb Joker. Ale testujemy dzisiaj dwadzieścia nowych skrzynek. No z czego tak nowych, nowych faktycznie jest chyba z dziesięć, w sensie osiem albo dziewięć jest tych takich, co weszły dosłownie chyba wczoraj. W sensie, no jak wy to oglądacie, to dwa dni temu, ale no dosłownie to są nowiutkie skrzyneczki. Eee, no a reszta to są po prostu te, co mają napis nowe, czyli też tam weszły tydzień temu, jakoś dwa tygodnie temu, coś takiego. Coś takiego. Eee, zobaczymy, co poleci. No póki co ze skrzynki za trzy dwadzieścia poleciała nam petka za piętnaście złotych, więc to był naprawdę dobry traf. No ale zobaczymy. No wiadomo, że te skrzynki na trybie zwykłym aż takiego znaczenia nie mają, bo potem się zaczyna prawdziwa zabawa na trybie Joker, gdzie na wszystko jest równy procent szans. No ale dobra. Oj, tutaj stówka poleciała ze skrzynki za dwanaście złotych. O, teraz po koronce mamy ze skrzynki za dychę. Pyk. No i po gloczku W O K, czyli po dwadzieścia cztery złote minimal wear. Tutaj trzynaście złotych i mamy koronkę. No tutaj już jakaś kostka może, no wątpię, no bo na zwykłym trybie jest mały procent szans. Ale zawsze emeczka za siedemdziesiąt pięć złotych cieszy z takiej skrzynki za trzynaście. Kto by się nie ucieszył? Kto by się nie ucieszył? Dwunasta skrzynka przed nami. No tutaj też nieźle, bazyliszek. Ej, ja tego bazyliszka kiedyś miałem jakoś to chyba z trzy złote, nie? I to minimal wear chyba nawet, a tu field tested cztery dychy teraz. Tak te skiny niektóre poszły do góry, że o Jezu. No ale cóż, takie czasy, takie czasy. My tutaj trafiamy naprawdę dobrze, bo poza moim skinkiem to jeszcze był tutaj Galil. Tutaj po P dziewięćdziesiąt za trzysta złotych. No nieźle te skrzynki oddają. O, tutaj na pięćdziesięciu procentach każdy trafił Digla. Nice, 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 nice. Nieźle leci, nieźle leci. Powiem tak, no te zwykłe skrzynki jednak może warto otwierać. Oj, teraz przeciwnikom da. Dwie koronki aż mają ze skrzynki za dwieście złotych. No nie trafiają aż tak dużo, chociaż po sześćset złotych to jednak, jednak sporo, myślałem, że mniej. No ale dobra, ale dobra. Ostatnia skrzynka na zwykłym trybie. I trafiamy koronkę, okej. No tą skrzynkę, jak mówiłem, będziemy testowali w innym odcinku tak mocniej, a tu ona nam daje Poseidona i to minimal wear chyba, tak jest, cztery osiemset. Dobra, teraz przechodzimy do trybu Joker. No i tu się zaczyna prawdziwa zabawa. Po trybie zwykłym mamy prawie trzy koła przewagi. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Zobaczymy, jak będzie tutaj, bo na razie zaczyna się to nie najlepiej dla nas. Ojoj, trzy koronki aż naraz. Szkoda, że tylko jedna dla nas, ale... Tak trafiamy. Aha, oni z koronki mieli po dziesięć złotych, a my osiemset. I my tutaj mamy bayoneta za pięć koła. Gamma Dopplera. Super traf. No powiem tak, na razie ta bitwa jest genialna. Zobaczymy, jak te najdroższe skrzynki będą dawały, bo no tak naprawdę cała ta bitwa kosztuje piętnaście koła, a ta ostatnia skrzynka kosztuje dwanaście tysięcy, nie? Ta nowa skrzyneczka, więc zobaczymy, zobaczymy, ale no naprawdę nam sypie. Tutaj rękawiczki, tutaj Ursusik. Ja mam najwięcej ze wszystkich ogólnie, solo mogłem tą bitwę robić.
Przecież, no wiecie, jeszcze tu się może wiele rzeczy wydarzyć, tak? Ja tak mówię, że solo mogę robić, a tu zaraz wiecie. Zaraz się okaże, że solo bym nie wygrał. Ale na razie sypię. P dziewięćdziesiąt z, ze skrzynki brało. Pamiętam, że się z tego, z tego chyba, z tego albo z, z P dwa tysiące bardziej się robiło. Chyba P dwa tysiące było najtańsze, to z tego się robiło kontrakty na Fire Serpenta lata, lata temu. Tutaj, tutaj nie ma nic. Nie zostało pięć skrzynek. pięć najdroższych skrzyneczek przed nami, chociaż teoretycznie nie najdroższych. Okej. Hotrodzik tutaj isamu dropnął chociaż, bo tutaj Butterfly poleciał, było niebezpiecznie. No właśnie, bo tutaj z osiemset było, to tak troszkę nie po kolei, ale talonik tutaj, pięknie. Teraz za tysiąc pięćset skrzyneczka, nie daje zupełnie nic ciekawego. No i teraz dwanaście tysięcy skrzynka, proszę nie przegrajmy tego, mamy dwanaście koła przewagi. I po koronce. Oj, oj, tu się może źle skończyć. To się może źle skończyć. No, ogólnie gdyby nie ta ostatnia skrzynka, mielibyśmy znakomity profit. A skończyło się na tym, że przeciwnik trafił Dragon Lorkę w ostatniej skrzynce. I skończyło się tak jak zawsze, ale na szczęście mamy jeszcze duży budżet, bo poza tym, że mamy tu piętnaście koła, to jeszcze mamy tutaj Howla, mamy M dziewięć. Także naprawdę jest z czego dalej próbować. Oczywiście widzimy się jutro. Łapkę w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście. Pamiętajcie, że macie dwa tysiące dwieście złotych do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. W dzisiejszym odcinku robimy ostatni dzień eventu, więc gruby opening ze skrzynek eventowych. A pojutrze najprawdopodobniej przetestujemy tą skrzyneczkę nową, co dwanaście tysięcy kosztuje, także subskrybujcie, łapkujcie, używajcie kodziku, trzymajcie się.